Chyba to był jeden z najdłuższych wyścigów w twojej karierze, co?
No ciężki był. Wiedziałem od początku, że będzie długi i będzie ciężki. No i tak, faktycznie, no, to można tak powiedzieć.
Po starcie cięliście się cały czas w trójkę, ostatecznie jest podium, także mimo wszystko chyba będziesz zadowolony dzisiaj.
No jest to podium, ale jest taki niesmak. Jednak lepiej jak się zdobywa pozycję niż jak się spada. Jakbym to było z piątego na trzecie, to bym się cieszył, ale jak z tego pierwszego na trzecie, to taki jest trochę niesmak, tym bardziej, że przez te, nie wiem, 8-10 okrążeń te pierwsze utrzymywałem, więc uznałem, liczyłem, że może jednak te opony wytrzymają i uda się utrzymać, ale no niestety nie udało się. No.
Ale to co musiałobyś zrobić lepiej, żeby się udało?
Wiesz co, no ciężko powiedzieć, no bo od początku musiałem się bronić, tak jak mówisz, nie? No i przez to opony dostawały troszeczkę mocniej, niektóre zakręty musiałem dużo ciaśniej podchodzić i czułem, że będę płynął coraz bardziej później. Liczyłem może, że bardziej Dębicki będzie bardziej atakował Bartka i go troszeczkę też zmęczy, to da mi trochę jakby przestrzeni, ale niestety jakby on też czekał, obydwoje czekali bardziej na mój błąd, w końcu opony zajechane, no i udało im się.